Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia. Dzisiaj skromnie za trzy dyszki losiki Vegas siedem siedem ekstra pieniądze słówka i czterolistna koniczynka. Zobaczymy, co uda nam się tutaj wykreślić. Jeżeli cokolwiek się uda, będzie fajnie. E, mam tutaj jeszcze na pewno krzyżóweczkę, gorącą kasę, coś tam, coś tam, na, żeby nagrać kolejny. Także ten nagram, biorę się dalej. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby udało się coś fajnego trafić. E, jak widzicie, późno kupowałam te losiki, bo po dwudziestej pierwszej. Ale no co? <laughs> Tak mi się poszło. Dobra. E, chociaż uważam, że chyba tak później to lepiej. Czy rano coś wpada? Ja nie wiem. Ciężko z tym. E, dobra, w ekstra pieniądzach chodzi o to, że musimy chociaż jedną znaleźć i wtedy mamy wygraną. Jeżeli nie znajdziemy, no to tej wygranej wiadomo nie ma. O, musiałam jeszcze sobie ziewnąć, także sorki. pięćdziesiąt pięć nie ma, dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa. Dalej siedemnaście, niestety pięćdziesiąt jeden, trzydzieści jeden, czterdzieści osiem, sześćdziesiąt cztery, mamy pięćdziesiąt cztery. E, tu nie mamy ósemki, też nie ma, czterdzieści, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, nie widzę, czwóreczka, <clears throat> trzydzieści trzy, dwanaście bok, pięćdziesiąt siedem bok, pięćdziesiąt dwa też bok, trzydzieści cztery, jedyneczka i dwadzieścia sześć. No trudno się mówi. Y, Tutaj mamy niestety pustaczka. Y, Teraz co? Koniczynka. Ustaw się dobrze. Wszystko widać? Wszystko powinno być widać. No i tutaj musimy, wiadomo, znaleźć cały płatek, wszystkie te literki, cyferki znaczy się, jak się znajdzie, no to mamy wygraną. O, tak. dwadzieścia pięć. Nie widzę. Ósemeczka. trzydzieści sześć. Dalej pięćdziesiąt. No mogliby rzucić takie cztery tysiące, nie pogniewałabym się. <laughs> trzydzieści dwa.
Tu mamy. Dalej dwadzieścia jeden. Tu mamy. dwadzieścia trzy mamy. I dwadzieścia siedem, o i czternaście mamy. osiemnaście. Już tu patrzę, ale nie widzę trójki, smutno mi. czterdzieści pięć. O, ale trzydzieści pięć widzę. Już jak tak patrzę i zezuję, no to <laughs> dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, no i dwadzieścia dziewięć. No dobra, super, bo piątka się trafiła. Yy, niewiele zabrakło, zobaczcie, siedemnastki albo trójki, albo nawet trzydzieści trzy. No ale fajnie, bo piątka jest. No mówię Wam, tak się nie wyspałam. Ja Wam jeszcze tego nie mówiłam, ale zaczęłam chodzić na siłownię, kochani moi. No i dzisiaj miałam trening o ósmej rano, od ósmej do tam dziesiąta coś. Wyszło, wyszliśmy yy, i czytałam książkę do godziny drugiej trzydzieści, a musiałam wstać o godzinie szóstej czterdzieści i jestem taka dyntka. Yy, dobra, o, zobaczcie, no i fajnie. <laughs> W grze pierwszej już mamy dyszkę, także super. Yy, tutaj nie mamy nic, tutaj też, tutaj też. Mhm. Tu nie widzę, tutaj też mogłam... Ej, powinnam wziąć jeszcze krzyżówkę do tego odcinka, bo jak tam wrzucę krzyżówki same, to idzie za długo. Tak mi się wydaje. A ten taki szybciutki jest i tu. No dobra, ale dyszka się trafiła, także super. Sobie tylko tutaj zaznaczę na dole, bo jak mam zaznaczone, to potem mi się to tak, wiecie, nie, nie umknie mi aż tak. No i tutaj wszystko, żeby było widoczne. Cyk, cyk, cyk. O, idealnie. Dobra. No i co? Hol. H, O, L. Hol mamy. Elf. E, L. F nie ma. Dobra. Bela. B, E, L, A. Bela jest. Sroka. S, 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 nie ma S. Zarys.
Z, nie widzę Z. Dobra, kwinta. K, W, W, nie ma W. Marne szanse. Turandot. Może być. T, U, R, A, N, D, O, O, Turandot. No i widzicie, dziwne słowo, a piątka <laughs> wpadła. Yy, tak, trzy słówka mamy, także super. Yy, piąteczka wpadła. No to co, może ja wezmę tą krzyżówkę albo coś, żeby to tak później było mniej. Co wy na to? Ja jestem na tak. <clears throat> Jedną tylko wezmę. Może być ta. Może być ta. Też o dwudziesta pierwsza szesnaście. No mówię, no w takich, w takiej godzinie byłam, to w takiej puściłam. A ja też jestem niezła agentka, bo e, poszłam, no tam poplotkowałam sobie z, ze znajomą. Wiadomo, e, wzięłam, kupiłam te losy, schowałam. S. Potem wróciłam do domu, położyłam je. <laughs> Zapomniałam. I tak dwa dni, kurczę. Tak, co dzisiaj jest? Dzisiaj jest poniedziałek, jak to nagrywam. A dwudziesty, no nawet jest napisane, że to była sobota. Położyłam i wiecie, ja nie miałam czasu nawet tego nagrać. <clears throat> Dobra, B, D znaczy się teraz X, N, M. Coś jakoś tak słabo z tymi literami. L. Lubię krzyżówki, bo nad nimi to człowiek troszeczkę chociaż posiedzi. Jestem ciekawa, jak to będzie. J. Dalej mamy E. Mamy już jedno. To jeszcze tylko dwóch brakuje, żeby piątaczek wrócił. P. Dalej F.
A, no właśnie, zacznijmy od tego, że w sobotę, w niedzielę to ja byłam jak zwłoki, serio. Po treningu takie miałam zakwasy w udach, że dla mnie usiąść to była mordęga, o matku. Jak dopiero zaczynam, no to te zakwasy będą mi dawać w znaki, ale później już będzie tylko lepiej. Albo gorzej, ciężko stwierdzić, ale wiecie. Ważne, że chociaż człowiek dupę ruszył, tak. G. Dalej I. Mamy lif. Dobrze, jeszcze tylko jedno. Hmm. V. No niedobrze, tutaj A blokuje. Hmm, hmm, hmm. No chyba nic nie zgubiłam. Wychodzi na to, że krzyżóweczka pusta. No trudno się mówi, no nie będziemy płakać. Yy, czyli co, wzięłam, dołożyłam krzyżówkę, no to były losiki za trzydzieści pięć złotych. Yy, I tak, słówka dały... Yy, nie mam tutaj miejsca na to, żeby one się mieściły. Powinnam je zginać, chyba tak zacznę. Słówka dały tutaj piątaka. Yy, Vegas siedem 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 dyszkę. Yy, Koniczynka, kochani moi, dała też o piątaka. No a ekstra pieniądze się zbuntowały, dały nic. Yy, dyszka, piątak, piątak, dwadzieścia. dwadzieścia na trzydzieści pięć. No to wcale nie taki zły wynik. Dziękuję Wam za obecność. Ja muszę ten filmik szybko wrzucić, bo na dzisiaj, czyli na ten właśnie poniedziałek, <laughs> się okazało, że mi filmik nie wleciał o siódmej rano. Ja tak wchodzę jakoś tam na tego YouTube'a, patrzę. Nic nie wleciało. Patrzę, ja nie mam. Dlatego mówię, na dzisiaj nagrywam i na kolejny też zaraz sobie nagram. Dziękuję Wam za obecność wszystkich. Cieplusieńko pozdrawiam i miłego dnia życzę do następnego odcinka. Buziaki, pa, pa, pa!